Gdzie jest moje szczęśliwe miejsce na ziemi? Gdzie mogę się zakochać? A gdzie zrobić karierę? Jakich miejsc unikać, bo mogą być niebezpieczne? Czyż nie są, kochani, to pytania, na które szukamy odpowiedzi? Właśnie astrokartografia, czyli księga mapy nazwana przez astrologa Jima Lewisa, który wprowadził tą nową astrologię do świata astrologicznego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, odpowiada na te pytanie, gdzie może się coś wydarzyć. Ja nazywam się Agnes dos Santos i dzisiaj w bardzo prosty sposób postaram się Wam przekazać podstawy astrokartografii, abyście mogli już dziś odpowiedzieć sobie na te ważne pytania. W pierwszej części tego filmu przedstawię Wam podstawy astrokartografii, a w drugiej podam Wam informację, jak samemu sprawdzić sobie takie swoje miejsce na świecie, które warto odwiedzić. Mapa astrokartograficzna to taka światowa scena teatralna, na której możemy odgrywać różne życiowe role według miejsca na Ziemi, w którym jesteśmy. Wiemy już, że planety i ich względne położenie względem naszego miejsca urodzenia mają bezpośredni wpływ na nasz charakter, wygląd, nastroje, decyzje i nawet wybory życiowe. Jeśli zmienimy miejsce naszego pobytu, nasz indywidualny horoskop również się zmieni. Właśnie poprzez modyfikację potencjału naszego horoskopu urodzeniowego nadajemy mu całą gamę nowych cech. Oczywiście, kochani, tu nadal będziemy mieć te same talenty lub mm, na ten czas nierozwiązane problemy, ale zmieniając pierwotne energie planetarne, możemy polepszyć lub pogorszyć swoją obecną sytuację życiową. Astrologia relokacyjna przedstawia mapę całego świata, która wskazuje miejsca, w których nasze urodzeniowe pozycje planet będą miały największy wpływ. Na przykład, kochani, każdy nas, z nas ma w swoich horoskopach planetę Wenus, która jest patronką miłości, ale też między innymi jest odpowiedzialna za dobra materialne. Kiedy mamy ją na bardzo mocnym miejscu w swoim wykresie, łatwo zarabiamy pieniądze. Ale ci z nas, którzy mają ją słabo pozycjonowaną, niestety mają niewiele szczęścia w przedsięwzięciach finansowych. Oczywiście, kochani, nigdy to nie jest takie proste, bo trzeba wziąć pod uwagę cały horoskop. Nie tylko osobny element, ale na potrzeby tego filmu załóżmy, że jest to reguła. Więc jeśli chcesz zwiększyć moc swojej Wenus i zdolność przyciągania pieniędzy, możesz przenieść się do miejsca na świecie, w którym twoja Wenus jest znacznie silniejsza, czyli pod linię Wenus na mapie. Zanim powiem Wam, jak samemu sobie sprawdzić i stworzyć taką mapę, przybliżę Wam cechy każdej planety, abyśmy świadomie mogli wybrać to, czego brakuje nam w życiu, czyli świadomie pojechać tam. Jeśli potrzebujemy, jeśli chcemy spotkać partnera naszego życia, no to pojedziemy na linię Wenus. Jeśli chcemy być bardziej odważni w życiu, to pojedziemy sobie tam, gdzie jest linia Słońca. Więc kochani, zacznijmy od linii Słońca. Jeśli szukasz potwierdzenia uwagi lub po prostu ciepła, właśnie udaj się pod tą linię. Miejsca na linii Słońca zwiększają Twoją pewność siebie, pozwalają Ci swobodnie zająć więcej miejsca. No bo przecież nie możesz ukryć się na linii Słońca. Z łatwością pokażesz i wzmocnisz swoje talenty. Jeśli na przykład robisz karierę aktorską, to linia Słońca na pewno Ci tutaj pomoże. Jeśli chodzi o linię Księżyca, pomaga ona nawiązać kontakt z wewnętrznymi pragnieniami i emocjami. Księżyc reprezentuje naszą kobiecą naturę, nasze zdolności pielęgnacyjne i nasze pragnienia. Chcesz założyć rodzinę? Skieruj się w stronę energii Księżyca lub dosłownie pojedź na wakacje gdzieś na swojej linii Księżyca. Linia Merkurego. Merkury jest planetą komunikacji. Jest to miejsce, w którym możesz wykorzystać swoje umiejętności pisania, napisać książkę, zacząć bloga, podcast. Twój umysł będzie nieustannie kreował, więc łatwiej będzie ci przychodzić nauka, pisanie książki. Więc to jest bardzo dobre miejsce na te czynności. Linia Wenus. Wenus reprezentuje miłość, piękno wizualne, sukces w pomnażaniu majątku, relacje, uczucia, styl, sztukę. To miejsce, w którym będziemy wyglądać i czuć się najpiękniej. Właśnie na linii Wenus na pewno odnajdziesz swoją bratnią duszę, miłość swojego życia.
Linia Marsa. Mars to pasja i energia w odniesieniu do osiągnięć. Mars jest planetą akcji i separacji, więc nic tu nie jest nudne. Gdy mieszkasz lub odwiedzasz linię Marsa, spodziewaj się w tych miejscach ciągłego ruchu, dużej ilości energii. W zależności od tego, jak Mars pasuje do twojego wykresu, ta linia może cię przegrzać wręcz lub zainspirować. Kobiety bardzo często mogą wchodzić w takie energie męskie, co może służyć lub być gdzieś w jakimś stopniu zagrożeniem dla związku. Kiedy ja jestem pod linią Marsa, czuję taką pewność siebie i to mi też pomaga w wyrażaniu tego, co chcę przekazać. Linia Jowisza, no kochani, linia Jowisza jest zwana najszczęśliwszą z linii, bo Jowisz to planeta szczęścia. Jowisz jest nauczycielem, mentorem, guru. Linie Jowisza przynoszą inspirację, rozbudowę i kulminację celów. Jeśli na przykład masz projekt, który chcesz zrealizować, to miejsce na linii Jowisza na pewno Ci w tym pomoże. Linia Saturna. No tutaj sprawy stają się poważne na linii Saturna. Saturn jest ciężki, Saturn jest odpowiedzialny. Jeśli chcesz się w coś zaangażować, niezależnie od tego, czy jest to związek, czy kariera, linia Saturna na pewno poprawi Twoją dyscyplinę. To jest bardziej wymagająca linia, która koncentruje się właśnie na dyscyplinie, porządku i zasadach. Życie na pewno no, nie będzie aż tak zabawne i tak przyjemne, jak na przykład na linii Jowisza. Ale na krótki okres, na przykład wybór miejsca na studia, pomoże nam zdyscyplinować się, pomoże nam większej systematyczności. Chociaż ja bym pewnie wybrała Merkurego, bo wiem, jak Saturn może być ciężki. Linia Urana. Jedyną stałą rzeczą jest tutaj nietrwałość w linii Urana. Uran jest planetą no, trochę destrukcyjną, a jego wpływ sprawia, że wszystko jest w ciągłym ruchu. Uran jest również innowatorem i rewolucjonistą. A to dobre miejsce do walki o przyszłość, w którą wierzysz. Jeśli mieszkasz pod linią Urana albo jesteś blisko niej, to masz wrażenie, że ciągle musisz być w ruchu. Nie potrafisz zwolnić, dlatego częste wyjazdy, na przykład pod linię Księżyca lub Jowisza, pomogą ci trochę zwolnić. Linia Neptuna Tutaj leży nasza duchowość. Jeśli chcesz połączyć się bardziej ze swoim wewnętrznym światem albo zgłębić tajemnice życia, to udaj się właśnie na, pod linię Neptuna. To może być naprawdę długa, czasami dziwna podróż lub naprawdę cudowne wakacje. Zależy, jak bardzo jesteś otwarta, aby poznać siebie. Linie Neptuna mogą być również miejscami, w których zyskujesz wpływy, niesiesz taką wolność duchową. Ludzie będą chcieli tego, co tutaj masz. Linia Chirona. Chiron jest takim magicznym uzdrowicielem. Daje trochę wglądu w cel życia, pokazuje, w jaki sposób mamy pomagać innym. Reprezentuje też naszą karmę i los. Więc tutaj musimy być uważni. Często też możemy czuć się jak w domu, kiedy jesteśmy pod tą linią. Prawie tak, jakbyśmy tu byli wcześniej. No i przechodzimy do ostatniej linii, według mnie takiej, no chyba trochę najcięższej. To jest linia Plutona. Ale linia Plutona to linia transformacyjna, ale także niestabilna. Jest to idealne miejsce, jeśli chcesz wszystko spalić i zacząć od nowa. No mniej idealne, jeśli chcesz się zrelaksować lub kontynuować to, co już zaczęłaś. Wiele osób boi się linii Plutona, ponieważ reprezentuje śmierć i odrodzenie. Ale jest to także planeta ekstremalnej transformacji. Więc jest to idealne miejsce, jeśli chcesz wstrząsnąć i wyłonić się jako nowa osoba. Istnieją również cztery kąty, pod którymi linie przechodzą przez wykres. Możesz zauważyć, że masz dwie linie Wenus w różnych miejscach na mapie i w zależności od ich położenia mogą odnosić się do różnych aspektów życia. Na przykład e, jeden może mieć e, kod obok niego A C, a podczas gdy inny ma M C. Oto jak określić, do czego odnosi się każdy z nich. Czyli jeśli masz kod A C, Ascending, odnosi się do twojego wyrażania siebie w świecie, jak się prezentujesz. Jeśli podróżujesz do lokalizacji wschodzącej planety, przyjmujesz wygląd i energię tej planety. Czyli na przykład, jeśli twoja Wenus jest w A C, to najlepsza kombinacja, która promienieje fizycznym pięknem. Będziesz czuła się naprawdę piękna, ludzie będą cię podziwiać. Jeśli jesteśmy przy symbolu I C, reprezentuje on twoje miejsce przynależności do świata. Będziesz skoncentrowany na energiach wpływającej planety tutaj. Czyli na przykład, jeśli Pluton znajduje się w I C na twoim wykresie, możesz odczuwać niepokój w swoich osobistych relacjach w tym, w tym miejscu.
Jeśli masz symbol M C, czyli jeśli planeta znajduje się na środku nieba, odnosi się do tego, jak wpływa na ciebie zarówno społecznie, jak i na twoją karierę. Jeśli twój na przykład yy, Merkury jest na M C, to jest to w zasadzie prośba wszechświata, aby napisać kolejną wspaniałą książkę lub spełniać marzenia o zostaniu na przykład gospodarzem podcastów czy jakiegoś YouTube, YouTube'a. Dlatego tutaj zwracajmy uwagę też, gdzie jakie symbole są przypisane do każdej z planet. Mamy jeszcze jeden symbol D C i reprezentuje on energię, które przyciągasz do siebie w kontekście innych, w związkach, w przyjaźniach. Jeśli chcesz zbudować pozytywne, trwałe relacje, to udaj się pod linię na przykład Wenus, Jowisza lub Słońca właśnie w D C. Możesz też zauważyć na tej mapie, że niektóre linie przecinają się lub biegną bezpośrednio nad sobą lub bardzo blisko siebie. Oznacza to, że energie każdej linii wpływają na siebie nawzajem, tworzą taki własny byt. A więc, kochani, poznaliście znaczenia planet, kąty, pod którymi linie przechodzą przez wykres. Eee, ale kochani, to tylko punkt wyjścia dla, dla astrologii lokalizacji, ponieważ oczywiście każdy wykres jest inny i nawet taki najmniejszy niuans może zmienić na przykład linię Plutona z erupcji, taką duchową przystań, lub linię Wenus ze słodkich wakacji w miejsce naprawdę burzliwego romansu. Do głębszej, bardziej dokładnej analizy zapraszam Cię na sesję indywidualną. Aby sporządzić swoją mapę astrokartograficzną, niezbędna jest znajomość daty oraz godziny i miejsca urodzenia. Każdy z Was zna swoją datę urodzenia i pewnie miejsce urodzenia też. Czasami może być problem właśnie, e, z godziną, e, urodzenia. Jeśli nie masz godziny urodzenia, możesz zadzwonić do Urzędu Stanu Cywilnego przy szpitalu, w którym się urodziłeś, i poprosić o tą godzinę. Ja też tak zrobiłam, bo nie znałam dokładnie swojej godziny urodzenia. Podałam pani wszystkie moje dane i ona poprosiła mnie, żebym za trzy dni zadzwoniła i podała mi wtedy tą godzinę urodzenia. Kiedy już mamy te wszystkie dane, to możemy wejść na jedną ze stron, która Ci bezpłatnie taką mapę stworzy. Na przykład taką stroną jest astro kropka com.
Ja podam tą stronę pod filmem. W menu wtedy wybierasz sobie Free Horoscope. Wydaje mi się, że ta strona jest tylko w języku angielskim, więc jeśli ktoś nie zna języka angielskiego, może poprosić osobę, która pomoże w odszukiwaniu tych naszych szczęśliwych miejsc na Ziemi. Czyli wchodzisz na astro kropka com, wybierasz sobie Free Horoscope w menu, następnie Location Astrology i wybierasz wtedy Astro Click Travel. Uprzednio oczywiście musisz dodać swoje dane do wykonania mapy. I ta mapa Ci się pokaże, wtedy zobaczysz różne kolory, zobaczysz symbole tych map na astro na astro kropka com. Wydaje mi się, że Jowisz to jest różowa linia, Księżyc to jest niebieska linia. Ja tutaj nie, nie, nie podawałam kolorów, bo każdy z Was może sprawdzać to na innych stronach, dlatego te kolory nie są takie istotne. Pod każdą planetą będzie symbol tej planety na astro kropka com i są opisane te symbole. W ogóle na astro kropka com, jak klikniecie sobie na miejsce, to z boku też pojawi się krótki opis, więc będziecie mogli jeszcze bardziej zrozumieć, em, co dane miejsce Wam da, jakie doświadczenia. Więc kochani, mam nadzieję, że ten krótki film z podstawami astrokartografii pomoże Wam w określeniu swojego szczęśliwego miejsca na Ziemi. Miejsca na kolejne wakacje lub miejsca do dłuższej relokacji. Ale jeśli myślisz o przeprowadzce, to tutaj oczywiście już polecam profesjonalną konsultację z astrologiem, który specjalizuje się na przykład w astrokartografii, aby dokładnie to określić. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy przekaz i wydał Ci się wartościowy, zostaw łapkę w górę lub komentarz. Dziękuję za to, że jesteś, bo dzięki Tobie mam możliwość przekazywania swojej wiedzy. Zapraszam Cię też do bezpłatnego projektu odkrywania siebie z księżycowym kalendarzem. Link będzie poniżej. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.